Dzień pierwszy z demontażu WFM-ki. Dzisiaj zaczniemy pomału ją rozbierać na czynniki pierwsze. Może co do <clears throat> takich podstaw, które ja zawsze stosuję, jeśli chodzi o demontaż, rozkładanie takich motocykli. Zawsze szykuję sobie jakieś tam skrzyneczki. Jedna czy tam dwie. Większe graty, wiadomo, położę na stół warsztatowy. Oraz niezbędna rzecz jest to taki pojemnik na śrubki wszelakiego rodzaju, nie wiem, nakrętki, śrubki, podkładki. Warto mieć coś takiego. Powiem szczerze, nieraz też posiłkuję się woreczkami strumowymi. Jest to naprawdę bardzo pomocne, więc zabieramy się do roboty. No chyba na początku od lampy. Tak, od lampy to jest jakiś płaski śrubokręt. Dobra. Siedzi. Ale długa jest ta śruba, kurde, bym nie powiedział. Dobra. Jest. Dobra, pamiętamy. Śrubka tu, grubszy element na stół. Teraz mamy te cymbanty, to jest chyba na 13 klucz. Z tego co pamiętam. O, 14. Dobra. Dobra, obudowę mamy. To mamy. Co by teraz tutaj? Chyba licznik, nie? Licznik czym się... No, to wszystko jest tak poskręcane, że... Mam jakąś śrubeczkę. Aha, czyli ten komin jest przytrzymywany. Zobaczcie. Tu chyba się nawet kryje oryginalny kolor. Ciekawe, zaś to sprawdzimy. Dobra. Tak. Tak. I skręcamy to w całości. Nawet nie idzie tak źle. To możemy... O, włożymy to tutaj. Co by teraz tu wziąć? Na pewno nie ten. Najprawdopodobniej sprzęgło. Odpiniemy linkę. O, wszystko tak super nie jest poskręcane.
Co ciekawe, śrubki nie noszą jakiejś ślady użytkowania. Dziwne, bo w naszym kraju to już jest. Dobra, za czym tu? Pamiętajcie także o tej dźwigni. I teraz nie pamiętam, czy tu, czy tu jest kulka, to jest bardzo ważne. Dobra. Okej. Tak. Okej. Dobra, mamy. To można tutaj. Może teraz... Nie, rolgaz nie. Zbiornik paliwa, ale zbiornik paliwa. Od spodu tu była taka cholerna śrubka. Łyczek kawusi i bierzemy się dalej do roboty. Telefon odłożymy. Teraz nie pamiętam, jaki tu była śruba taka nietypowa. Czyli to jest tu. Mhm. Tam będzie potrzebne coś na grzechotkę, ale coś na wzór. Nie no, już nie przesadzajmy, takie wielkie to chyba nie. Weźmiemy coś, zobaczymy. Jest tak super dostęp, że... Dobra. O, też jest lekko. No, nie ma problemu. Ale powiem szczerze, że mocowanie zbiornika to średnio przemyślane. Ale długi jest ten kwit, ja pierdzielę. No, teraz ważne, żeby tego nie pogubić. Ale moment, moment, coś tu spadło pod spodem. Nie wiem, czy to tak ma być. Ale dobra. Skręcamy to. Troszeczkę posprzątamy. Odkładamy. Dobra, da się ten zbiornik wyciągnąć? Da się. A, widzicie? To jest też ważne, trzeba zabezpieczyć. Ciekawe mocowanie baku. A już widzę, że bak jest do czyszczenia. Ale poprawmy to, żeby się nie zgubiło nic.
Powiem szczerze, nie chciałbym, żeby się coś zgubiło. Bo koszta przy takiej odnowie to już są te. Ale powiem wam szczerze, że po odkręceniu tego widać fajny, oryginalny lakierek tej WFM-ki. Taki wiśniowy. Coś fajnego. Dobra, te gumy też mi się to przyda. Jest tak. To jest tak. Kurde. Mój prowizoryczny system odpalania wędruje do kosza. Tu mamy, co by tu można było odkręcić jeszcze? Bagażnik, nie? Ale siedzi. To jest fajna metoda. Pyk. Tylko nie wiadomo, czy tak łatwo pójdzie. O, to jest duży plus. No nie załamujcie mnie. Ja musiał tu... O. Dobra, teraz. Dobra, to zrobimy inaczej. To jest bardzo też ważny element i powiem wam szczerze, nigdy, przenigdy nie starajcie się skrzywić tej iglicy, bo powiem szczerze, sam to przerabiałem, że jeśli ta iglica jest skrzywiona, no to ciężko jest potem to naprawić. To jest bardzo ważny element. Lepiej włożyć go w takie miejsce, gdzie to na pewno nie spadnie. Ja sobie go zabezpieczę tak. A i nasadeczką. Ok. No dobra. Linki mamy ten, no to może weźmiemy, zdemontujemy rolgaz. Ale zanim zdemontuję rolgaz, wezmę sobie, gdzie jest ten śrubokręt? A kaweczka. Zawsze ważna. Linka wiem, że tutaj ta jest stara, ale dobra. Ale zrobimy tak. Po co ma się walać po warsztacie? A jak będzie trzeba, to się wymieni. Dobra. Okej. Raz. To nie trzeba jakoś wielce mocno siły robić. O, widzicie? Samo schodzi. Dobra. To jest ciekawe rozwiązanie, powiem. Nie ma tu napięcia, tylko jest po prostu... O. Często się to gubi, to diabelstwo. Tak.
Druga. I linka od sprzęgła już mam też. Linka od sprzęgła jest nowa, więc nie ma jakoś strachu, że coś nie się stanie czy coś, bo nie ma tragedii. Może zróbmy tak. Tam jest taki straten. Tak. Tak. Okej. Teraz bierzemy się za siedzenie. Siątka z tego co pamiętam. To już pójdzie. No i tu sobie już prędzej pobliźniłem. Tu pod spodem jest taka śrubeczka z taką blachą. Dobra, mamy blacha. Dobra. Dobra. <laughs> Siedzenie jeszcze jest drewniane. Masakra. A kurde. Kiedyś to mieli głowę do takich rzeczy. Ale patrząc na siedzenie, jak na 59 rocznik, no to nie jest źle, nie? Może jeszcze sygnał? Ma sygnał? Co to? Tak jak myślałem, czyli nakrętka jest pod ramą jeszcze. Czy może uda się odkręcić? Sygnał chyba oryginalny, nie? Chyba oryginalny. Zaś się to wszystko posprawdza. Dobra. Pyk.